Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blaze
Witam, witam, cześć i czołem, boom, headshot. Witam was bardzo serdecznie w grze Hylophobia. Jest to gra horror, w którą tylko raz uruchomiłem, chciałem sprawdzić, czy będzie działać. Więc zaczynajmy. Mamy latarkę, jesteśmy uzbrojeni w latarkę i mamy uciekać przed jakimiś potworami, nie wiem. Zaczynamy. Pominiemy sobie tam to intro, czy jak to się tam nazywa. No to zaczynamy. Niech Fraps tutaj trochę teksturki złapie jeszcze. Wszystkie. Dobra, 30 mamy. Dobra, lecimy. W tej grze chodzi o to, żeby mając GPS uciekać przed potworami. Dobra, idziemy. Czy jesteśmy studentem, który się rozbił samolotem, tak? Jestem zapewne pierwszym let's playerem, który nagrywa tą grę. Polskim, bo zagraniczni to już nagrywali, ale polscy to nie wiedziałem. Co to kurwa jest? Help me. O Boże. Aha, ja mam unikać tych czaszek. Dobra, jeszcze raz. Dobra, lecimy.
Aha, czyli wiem, czego mam unikać. O, po górach tak może mogę chodzić. Ciekawe. Tu podobno trzeba mieć jakiś GPS jeszcze, dzięki któremu będę wiedział, gdzie są potwory. Dobra, idziemy dalej. O Boże! Spierdalamy, ile wsi wroga, kurwa! Uciekamy!
Help me.
Nie, nie pomogę ci. Czyli poza chodzeniem po lesie niczego specjalnego nie ma, poza czaszkami, które atakują mnie. Wszędzie mgła. A las nie ma końca. Psst. O kurwa, co to było?
Taka ciekawostka, muzyka, która występuje w tej grze, jest muzyką z Nightmare House 2. Czyli z takiego modu Half-Life'a. Kurwa, zaraz coś mi wyskoczy chyba. Coś tak czuję. Ta gra ma jakiś koniec w ogóle? Kurwa, spierdalać! Czaszka by mnie zajebała. 9, 10 FPS-ów, a gra w miarę chodzi. Już się dziwię. Penumbra już by przy tym muliła. A, widzę muzyczka. Czyżby ten las nie miał końca? Nie. O, fuck. Kurwa. Ja pierdolę. A, nawet, nawet. Czaszki niby takie ten, kurwa. Dobra, jeszcze raz zagramy. Picket, knocket. Dobra, żadnych instrukcji. Dobra, zapierdalamy. Czyli nie można się odwracać, rozumiem?
Dobra, lecimy dalej. Aha, czyli za czaszkami nie mogę się odwracać. Dobra, już rozumiem grę. Ale nadal nie rozumiem sensu tej gry. Co ja mam spierdalać przez wieczność przed tymi czaszkami, kurwa? Co tam jest? Spierdalam! Nie odwrócę się. Gra się powoli rozkręca, widzę. Ale nadal nie ma takiego pierdolnięcia jak w Slenderze. Powiem wam, że <clears throat> trochę myślałem, że ta gra będzie lepsza trochę. Bo poza tymi czaszkami, które nas atakują niby, nie ma nic innego. Myślałem to kurwa, że to... O, będzie tutaj! Co tam kurwa spadło? Co tam spadło? Myślałem, że to kurwa będzie.
Tak, będą inne potworki, tak. A tu chuj, się rozczarowałem. Ja to myślałem, że coś będzie wyskakiwać, że tu będzie coś podobnego jak w Maze, w tym labiryncie. A tu chuj, czaszki wyskakują ci kurwa tylko. Dobra, zapierdalamy i chuj. Na pałę. O, kurwa. Oh. Dobra. <clears throat> Dobra, to była gra Hylophobia w ramach Horror Games, czyli Zagrajmy z Enarym. Nie rozumiem do końca tej gry, trzeba uciekać tylko przed czaszkami, nie wiem, o co chodzi. I pewnie już się nigdy nie dowiem, ale to co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.